Ja tutaj Olga i dzisiaj witam Was w quizach. Ostatnio na Instagramie zapytałam się Was, z czego powinnam zrobić quizy i większość z Was odpowiedziała, że ze szkoły, także robimy. I nie było filmów przez ostatni czas, ale to będzie w przypiętym komentarzu, żeby nie przedłużać. Pierwszy quiz to będzie szkoła, co wolisz, a wiecie co ja bym wolała? Wolałabym, żebyś teraz dał subskrypcję, bardzo było mi miło, bo w sumie zbieram na 100 tysięcy, więc oby się udało, może i łapkę w górę. Ale co byś wolał? Zapomnieć o recytacji trudnego wiersza, zapomnieć o sprawdzianie z matematyki. To chyba zależy od nauczyciela, którego macie, ale chyba wolałabym zapomnieć o sprawdzianie z matematyki, bo sprawdzian mogę powtórzyć, a jak zapomnę o recytacji trudnego wiersza... O! 51%! Dobra, jestem w mniejszości, ale ja sobie wyobrażam, jak zapomnieć o recytacji trudnego wiersza, ja wychodzę do klasy i patrzę tak w ścianę i mówię, że nie umiem tego wiersza i polonistka mówi, że siadaj, pała! I to mnie przeraża. Wolę, wiecie, wolę po prostu nie napisać tej matmy i wziąć ten sprawdzian na kiedyś indziej odłożyć. Dobra, kolejne. A, i powiem Wam, że jak zwykle wszystkie quizy są tam na dole. Oczywiście piszcie w komentarzach, jak Wam wyszło. Oraz na końcu wszystkich quizów będzie taki tajemny quiz, taki quiz niespodzianka, który chciałam w sumie zrobić taki dla siebie i nie będzie związany ze szkołą. Dobra, koniec. Co byś wolał? Potknąć się i przewrócić przed osobą, która Ci się podoba? Oblać się napojem przy takiej osobie. O kurczę. Chyba potknąć się i przewrócić, bo może ta osoba by ci pomogła i pomyślałaby, ojej, ona jest taka nieśmiała i delikatna, muszę ją chronić. A jakbyś się oblała napojem przy jakimś crushu, to by pomyślał, Boże, ona pić nie umie? Dobra, większość osób by wolała, dobra, spoko, idziemy dalej. Co byś wolał? Mieć surową nauczycielkę chemii, mieć surową nauczycielkę fizyki? To są oba beznadziejne. Słuchajcie, chyba oba też są super trudne. Takie bardzo trudne i trzeba je rozumieć, więc chyba wolałabym mieć surową nauczycielkę fizyki niż chemii. I jestem w większości. Co bym wolała? Być przyłapanym na religii na słuchaniu piosenek zespołu, którego ksiądz nie akceptuje? Zostać przyłapanym na religii na czytaniu książki fantastycznej. Co to w ogóle jest za ten? Oczywiście, że wolałabym przyłapana na religii na czytaniu książki fantastycznej. W sumie powiem Wam, że szczerze jakoś obie rzeczy nie za bardzo by mnie interesowały, no bo ksiądz nie akceptuje tego zespołu, ale ja go lubię i tam nie ma nic złego. Także no chyba bym wolała na książki fantastycznej. I większość, tylko 16 osób. Boże, 16 osób, 16%. Dobra, dalej idziemy. Co wolimy? Chodzić do szkoły z gorączką, czy chodzić do szkoły z bólem głowy? Ale to jest prawie to samo, bo jak masz gorączkę, to bardzo często boli cię głowa, także chyba wolałabym z bólem głowy, bo i jestem w większości, ale gorączka jest tragiczna. Ja jak byłam raz w ogóle w szkole z gorączką, to myślałam, że tam zemdleję, umrę i będą wszystkie złe rzeczy, które mogły się dziać. Jaki stopień najczęściej otrzymujesz? Zależy w której szkole. Znaczy, wiecie, w gimnazjum, podstawówce czy kiedykolwiek. No to chyba dobry. Taki dobry.
Większość osób ma bardzo dobry, także wow, chyba bardzo mądre osoby robią ten quiz. Który przedmiot z poniższych lubisz najbardziej? Język angielski, język polski, matematykę, biologię, fizykę, chemię, historię, geografię. Geografii nigdy nie lubiłam geografii i nie wiedziałam, po co mam się uczyć ekonomii i w ogóle, wiecie, tych wszystkich państw. Teraz mi się w sumie to przydaje, ale jakoś tak historii nigdy nie lubiłam. Chemia była trudna, fizyka była jeszcze trudniejsza, biologia była w sumie fajna, ale było kucie. Matma była spoko, język polski był też spoko, ale najbardziej lubiłam język angielski, tak bardzo, bardzo, bo najlepiej sobie z tym radziłam. I w sumie większość osób lubi język angielski, dopiero potem język polski. Najmniej osób lubi chemię. No bo do chemii trzeba mieć taki, wiecie, mózg taki typowo chemiczny. Co byś wolał zrobić, gdybyś zasłał do szkoły? Przyjść na pierwszą lekcję pół godziny po dzwonku i nie pójść tego dnia do szkoły. A robiłam te obie rzeczy, ale nie, pół godziny po dzwonku na pewno nie. Jak już to bym poszła na drugą lekcję, nie spóźniłabym się 30 minut na lekcję, czyli nie poszłabym tego dnia do szkoły. I większość też tak uważa. Co wolę, przerwę świąteczną czy ferie zimowe? Chyba ferie zimowe, bo w przerwie świątecznej jest tak dużo rzeczy do robienia i wiecie, mama was prosi, żebyście tam zrobili karpia, rybę po grecku i w ogóle te wszystkie rzeczy, a ja chcę po prostu poleżeć i poglądać seriale, także chyba ferie zimowe, ale i większość osób też lubi ferie zimowe. Przerwa świąteczna jest miła, ale męcząca dla mnie. Co wolisz napisać? Rozprawkę czy esej? Rozprawkę, bo rozprawka jest taka typowo, masz tutaj rozpoczęcie, zakończenie, koniec, a esej to trzeba tak bardziej się rozwinąć, to jest czasami trudne. Lubisz swoją szkołę? Tak, nie, tak i nie, zależy kiedy. Chyba każdy tak i nie zależy kiedy. No właśnie, 58%. Co byś wolał? Mieć weekend dłuższy o jeden dzień, ale nie mieć wakacji? Mieć wakacje przez 3 miesiące, ale nie mieć dni... <gasps> Ale nie mieć dni wolnych w czasie roku szkolnego. Chyba to bym wolała, no bo tu jest mieć wakacje przez 3 miesiące, no okej, ale to nie jest aż takie fajne. Ale nie mieć dni wolnych w czasie roku szkolnego nie potrafiłabym, bo zawsze tak się czeka na ten piątek i to mnie tylko zawsze... Nie. Słuchajcie, 73% ludzi. Naprawdę? Szczerze mówiąc, wydaje mi się, żebyśmy wszyscy chyba pochorowali się albo powymierali ze zmęczenia i ze stresu, bo bez tego, nie wiem, jak się już wychodzi w piątek, w ogóle dzisiaj, jutro będzie piątek, bo wrzucam to w piątek, i jak się wychodzi w piątek, to jest takie Jezu, mam nareszcie 3 dni, tak 2,5 wolnego, to jest takie wspaniałe, a jakbyśmy mieli, nie, byłoby masakra. Dostałeś w tym roku szkolnym uwagę, rok szkolny się dopiero zaczął, także nie. I 70% też nie, no bo nie wiem, kiedy w sumie robicie tego quiza. Dobra, i to jest koniec tego quiza. To był ostatni i pierwszy, który mieliśmy co byś wolał, bo reszta jest taka, wiecie, na ogarnięcie czym albo kim jesteśmy. Tak jak mówiłam, sprawdźmy, który szkolny przedmiot do Ciebie pasuje. Ja jest bardzo ciekawa jestem, który przedmiot do mnie pasuje, bo sama w sumie Ha, może polski, może angielski, może plastyka? Czy interesuje Cię przeszłość? Nie. Nie za bardzo lubię historię. Lubisz rozwiązywać trudne zadania? Nie cierpię, uwielbiam je, zależy jakie. Zależy jakie, ale wiecie co, w sumie co do tego ostatniego pytania, bardzo na przykład podziwiam osoby, które interesuje przeszłość i potrafią zapamiętać te wszystkie rzeczy, bo ja nie potrafię, a zawsze patrzę tak z taką zazdrością i podziwiam na osoby, które są trochę inaczej zbudowane niż ja. Lubię sport? Czy ja lubię? Kocham! Nie za bardzo. Tak. A miałam zwolnienie z WF-u przez prawie wszystkie lata wszystkiego, także no nie za bardzo. Chciałbyś być kiedyś pisarzem albo technikiem komputerowym? I to, i to. Pisarzem, technikiem komputerowym. A nie wydaje mi się, że dobra bym była w pisaniu, a z technikiem komputerowym też nie byłabym za dobra, bo jestem słaba. Czoklet jestem lepszy. Dobra, to chyba technikiem komputerowym z tego wszystkiego, bo pisać nie wiem, czy umiem tak dobrze. Lubisz zwierzęta? Interesują cię organizmy? Bardzo trochę B. Trochę fajne są w sumie, ale też biologia jest super trudna. Wiecie, nie podoba mi się ten quiz, bo to jest jedno pytanie takie, hej, lubisz to? I to jest takie, hej, wiem, że chodzi ci o matmę. Zastanawiacie społeczeństwo? I to jak? Nie obchodzi mnie to, wolę poznawać mapy. Nie za bardzo. WOS, bo nie lubiłam strasznie WOS-u. I zobaczcie, to pytanie jest takie, zastanawiacie społeczeństwo. Hej, lubisz WOS? Bo jak cię lubisz WOS, to weźmiemy na rozwiązaniu, że lubisz WOS, nie? Lubisz wszelakie trudności? No pewnie, zależy, czy są łatwe, nie wolę piłkę nożną. Ani to, ani to. Chcę powiedzieć, zależy, czy są łatwe. No nie, bo to są trudności, więc chyba no pewnie, ale nie, nie lubię piłki nożnej. Chciałabyś uczyć się obcego języka? No pewnie, czemu nie? Nie, nie to nie dla mnie. No pewnie, uwielbiam obce języki, ale hiszpański mnie za dobrze mi szło. Jesteś ciekawa świata? Tak, czasami nie. Tak, świat jest super. Lubisz politykę? Tak, nie, nie chcę o tym słyszeć. Zależy... Czyli tak? Język polski. Twoim przeznaczeniem jest język polski. Uwielbiasz czytać książki, w duszy tworzysz literaturę. W sumie to jest prawda, bo uwielbiam czytać książki. W duszy może nie tworzę literaturę, ale na pewno jakieś fabuły. I w sumie, wiecie, polubiłam język polski. Bardzo lubiłam oglądać filmy i pisać właśnie o tych filmach na rozprawkach. I w sumie możecie mi napisać w komentarzach, jaka była wasza ulubiona lektura. I nareszcie, coś ciekawego. W ogóle ten quiz został dodany 3 godziny temu, nawet nie zauważyłam. Pewnie ten quiz by się spodobał Czokletowi, bo to jest do której szkoły z anime zaczniesz chodzić. Czego chciałbyś nauczyć się w szkole? Nauczyć się niesamowicie gotować, różnych sztuk walki i walki bronią palną. Okej. Gry na instrumentach, śpiewania i tańca. Bycia shinigami, odprawiania egzorcyzmów, flirtowania. Chcę się dobrze bawić, a nie uczyć. Sztuki przetrwania, Boże, ile jest tych opcji. Posługiwania się nadnaturalną zdolnością i ćwiczeń sportowych, manipulowania, zawierania transakcji biznesowych i grę w hazard, dojenia krów, prowadzenia traktora, jazdy konnej i wielu innych rzeczy związanych z rolnictwem. Kojarzę anime, które jest właśnie o rolnictwie Jeżeli chodzi o biznes, nie za bardzo. Posługiwanie się nadnaturalną zdolnością i ćwiczeń sportowych, ćwiczenia sportowe, nie za ble, ble, ble. Sztuki przetrwania też nie. Nie chcę się w sumie tak dobrze bawić. Flirtowania nie jest mi to takie potrzebne, jak wiecie, już mam czokleta, czokletunia, także nie muszę się nauczyć flirtować. Odprawianie egzorcyzmów. Shinigami to nie są przypadkiem bogowie? Albo... Nie, dobra. Bleacha oglądałam bardzo dawno, także sorry. Nauczyć się niesamowicie gotować. Chyba nauczyć się niesamowicie gotować. Bardzo chciałabym się nauczyć gotować tak, tak super. Jaki gatunek anime do Ciebie pasuje? Kulinarne, romans muzyczne, fantasy, okruchy życia lub iyashiki? Dobrze, przepraszam wszystkich otaku, których teraz obraziłam. Komedia, akcja, horror lub kryminał, psychologiczny lub dramat. I to jest jaki gatunek anime do Ciebie pasuje? Chyba psychologiczny lub dramat, bo ja uwielbiam psychologiczne anime. Ergo Proxy łup łup, Death Note łup łup, jakieś jeszcze anime, które było psychologiczne, Perfect Blue, ale nie polecam osobom, które nie lubią takich bardzo trudnych tematów. Albo romans, bo też uwielbiam czytać romanse i w ogóle to jest komedia, to nie wygląda jak komedia, to wygląda jak z Ano Exorcist w ogóle. Dobra, psychologiczny lub dramat. Zobaczymy, co to wyjdzie dalej. Jako kto chcesz skończyć za 10 lat? Jako szanowany kucharz z własną restauracją. Jako znany artysta muzyczny szukający inspiracji. Jako podróżnik, który zwiedził pełno różnych odległych i egzotycznych miejsc. Jako osoba z udanym życiem zawodowym i uczuciowym. Jako szczęśliwa osoba z dużą rodziną u boku. Jako znany detektyw, który wysłał wielu przestępców do więzienia. Jako strażak, który uratował wiele żyć. Jako bardziej zamożny prezes dużej firmy. Chcę wtedy pracować w jakimś zawodzie z naturą lub zwierzętami, np. weterynarz, instruktor jazdy konnej, florysta. Inaczej. Nie ma tutaj mojego... Nie ma tej rzeczy, którą chciałabym, jaką bym chciała skończyć za 10 lat. Nie, nie jest to youtuber, ale chyba jako osoba z udanym życiem zawodowym i uczuciowym, bo to jest taki, wiecie, chyba cel każdego człowieka. Okej, zróbmy to. Jakim typem ucznia jesteś? Wzorowy uczeń, który dostaje najwyższe oceny. Jestem tym, o którego prawie wszyscy proszą o pomoc w nauce lub o przepisywanie zadania domowego. Motyl społeczny. Jestem osobą, która potrafi rozśmieszyć wszystkich i jestem lubiany przez prawie wszystkich. Denerwuję też często nauczycieli przez gadatliwość. Buntownik. Nigdy nie dam sobie mówić, jaki mam być i co mam zrobić. Zawsze jestem sobą i nie lubię, gdy ktoś mi rozkazuje. Jestem cichą osobą, która nawet nie zwraca uwagi na nauczyciela, ponieważ jestem zagubiony w swoich fantazjach. Przeważnie jestem sam i nie jestem zbyt lubianą osobą. Pasjonat. Mam jedną pasję, która mnie interesuje. Przez to mogę nie przykładać się aż tak do innych rzeczy i niektórzy nauczyciele mogą mieć mi to za złe. Przeciętniak. Wszystko jest u mnie normalne i raczej się nie wyróżniam. Innym. Tych wszystkich albo innym jestem cichą osobą, ale nie bujam tak w obłokach.
Nie jestem też takim wzorowym uczniem, więc chyba zaznaczę innym. Jak przeważnie zachowujesz się na wieść o niezapowiedzianym teście? Robię ściągi i próbuję zdać sprawdzian przez ściąganie. Nie! Słuchajcie, nie potrafię kompletnie ściągać. Ja jestem taką ciapą, jeżeli o to chodzi, bo ja siedzę, robię ten sprawdzian, nie? I wyciągam cokolwiek i myślę sobie, wszyscy się na mnie teraz patrzą. I chowam, bo się tak przerażam. Nie, nie potrafię kompletnie ściągać. Zaczynam myśleć o tym, że powinienem uczyć się więcej i uważać na lekcjach. Przeważnie obiecuję sobie wtedy, że zacznę się uczyć, ale jak zwykle kończy się tym samym. Dobra, to jest gdzieś coś, to jest, no tak. Uczę się systematycznie, więc nie stanowi dla mnie to problemu. Nie, nie przejmuję się tym, najwyżej poprawię ten test lub napiszę na dobrą ocenę inny. To jest super. Proszę kogoś, by mi podpowiadał, nie, bo to jest to samo co ściąganie. Załamuję się i czekam, aż test się skończy. Pomiędzy tymi trzema chyba nie przejmuję się tym, no ten się nie uda, może się uda, jak się nie uda, to się nie uda, może kolejny pójdzie dobrze, zobaczymy. Czy jako senpai, czyli starszy kolega, pomagałabyś młodszym uczniom? Oczywiście, że tak, to mój obowiązek jako senpai. Tak, ale pomaga raczej wszystkim, a nie tylko młodszym uczniom. Nie. To jest takie nie. Różnie to bywa, zależy o co proszą i kto o co prosi. To jest bardzo zdrowe podejście, ja się z tym zgadzam 100%, bo nie możemy pomagać wszystkim, bo ktoś może nas na przykład wykorzystywać. Czy lubisz chodzić do szkoły? Tak, ponieważ mogę się dzięki temu nauczyć wielu pożytecznych rzeczy. Tak, ponieważ dzięki temu mogę się spotkać z moimi znajomymi przyjaciółmi. Jest okej, według mnie są wszystkie plusy i minusy się równoważą. Nie lubię, ponieważ to według mnie marnowanie czasu, kiedy tak naprawdę mogę sam się uczyć. Nie lubię, ponieważ osoby ze szkoły traktują mnie okropnie i czuję się tam dobrze. Mam inne zdanie. Szczerze mówiąc, chyba jest okej. Znaczy, lubię to, są minusy i plusy, ale jest w sumie okej. I na koniec wybierz anime, z którego najbardziej lubisz postacie. Nie będę może próbować mówić. Assassination Classroom, Uta no Prince Sama. O Boże! O, kojarzę to anime, to są ci tacy goście, którzy... Czekajcie, oni śpiewają? Pamiętam, oglądałam to, tam jest taka laska, która w ogóle nic nie ogarnia i jest taka w ogóle strasznie szara. Soul Eater, zaczęłam to oglądać, Ano Exorcist też zaczęłam oglądać, chyba nawet doszłam w połowie pierwszego sezonu. Ouran High School Host Club, <gasps> najlepsze anime ever, dobra, ja już wiem, co wybiorę. Angel Beats oglądałam, Danganronpa, nie słyszałam o tym anime w ogóle, Boku no Hero Academia słyszałam. Kakegu, nie będę tego mówić i Silver Spoon to jest właśnie to anime, o którym Wam mówiłam o rolnictwie. Ouran High School Host Club. A nie będę próbować mówić Anatsu Kyoshitsu? O, dobrze powiedziałam? Ta szkoła jest wielkim polem bitew, dlatego każdy uczeń gimnazjum Kunigaoka musi uczyć się jak najlepiej, aby nie zostać przeniesionym do klasy E. Ale nie bój się tego, bo klasa E nie jest tak trudna i przerażająca, jak się wydaje. W rzeczywistości jest bardziej zabawna i ekscytująca niż reszta klas w tej szkole. Tylko tutaj możesz zabić swojego nauczyciela. Co?
Czy ktoś oglądał z Was to anime? Ja w życiu o tym nie słyszałam. Brzmi to ciekawie, trochę jak Corpse Party, ale też trochę dziwnie. Może obejrzę, jak ktoś oglądał, to powiedzcie, czy w ogóle warto, czy poleca. Ale w sumie ten quiz był super, ja go strasznie też polecam ten quiz. Słuchajcie, i quiz niespodzianka, który chciałam zrobić, ale w ogóle nie pasuje do tego tematu szkoły, ale ja się bardzo chcę dowiedzieć, bo ja jestem bardzo ciekawa. Którym z nowych słodziaków jesteś? Jestem bardzo tego, bardzo mnie to interesuje. Gdybyś był zwierzakiem, wolałbyś latać, pływać, biegać, skakać. A latać? Jak opisaliby cię twoi przyjaciele? Pomocny, zabawny, śpioch, oryginalny. Chyba pomocny by mnie opisali, chociaż śpioch również, ale zabawny. Boże, pomocny. Co najbardziej lubisz jeść? Słodycze, domowe obiady, fast foody, pizzę. Pizza mi się przejadła, fast foody, nie lubię jeść fast foodów, bo to jest dla mnie za dużo. Domowe obiady albo słodycze. Chyba domowe obiady, bo słodycze zależy jakie. Lody, najlepsza rzecz ever. Ale taka typowa czekolada to nie zjem jej tak za dużo. Który kolor najbardziej Ci się podoba? Czerwony, brązowy, szary czy czarny? Chyba tutaj czarny. Zbierasz naklejki w tej edycji słodziaków? Tak, trochę już ich mam, jeszcze nie, ale mam zamiar. Nie zbieram i nie mam zamiaru. Raczej nie zbieram i nie mam zamiaru, ale pokażę Wam tutaj, to był mój ulubiony. To był mój ulubiony, chociaż ten lisek też był uroczy, ale jednak ten króliczek był najuroczszy. Najuroczszy, najsłodszy. Co wolisz? Spędzać czas w domu czy spędzać czas na dworze? Spędzaj czas w domu. Masz jakiś talent? Umiem śpiewać, umiem rysować, świetnie gram w gry. Umiem nieźle tańczyć, nieźle mi idzie w sportach, coś innego. Jestem okej w grach w sumie, ale nie aż tak z tego wszystkiego to chyba najbardziej gram w gry. Wybierz ulubionego słodziaka z poprzedniej edycji. O, mówiłam wam, mówiłam wam! To albo Lis Lucek, bo jest fajny, albo... Nie, Zając Zuzia. Nietoperz Nikodem. Wygląda na to, że przypominasz nietoperza Nikodema. Podobnie jak on, jesteś typem nocnego Marka. W nocy masz po prostu najwięcej energii. Na co dzień jesteś uśmiechnięty, nie da się ciebie nie lubić. A to prawda, ale w nocy nie mam najwięcej energii. Chyba mam najwięcej energii tak jak... A w sumie może? Może ten quiz ma rację? Może powinnam teraz zacząć żyć jako nietoperz? Dobra, słuchajcie, i z tym quizem niespodzianką kończymy ten odcinek. Pamiętajcie, że wszystko macie tam na dole w opisie i będzie przypięty komentarz, dlaczego nie było filmów i w ogóle co się działo przez ostatnie dni. Ale ja się z wami żegnam, pamiętajcie o subskrypcji, lajku i do zobaczenia do kolejnego. Cześć!